W dzisiejszym filmiku poznacie bliżej pierwszy pojazd kosmiczny wielokrotnego wykorzystania. Wahadłowiec kosmiczny przez lata służył do wynoszenia na orbitę astronautów, modułów, sprzętu oraz innych ładunków. Do dziś jest to najbardziej skomplikowana maszyna zbudowana przez człowieka. Cofnijmy się w czasie do ósmego czerwca dwa tysiące siódmego roku. Na przylądku Canaveral na Florydzie znajduje się Centrum Kosmiczne Johna F. Kennedy'ego. Z tego kosmodromu NASA będziemy obserwować poszczególne etapy misji, aby przekonać się, jak działa prom. Oto jeden z nich – Atlantis. Na pierwszy rzut oka wygląda trochę jak samolot przymocowany do dziwnej konstrukcji, dużego zbiornika i dwóch rakiet po bokach. Czas zapiąć pasy. Trzy, dwa, jeden. Silniki odpalają i startujemy. Dwa wspomagające poboczne elementy to rakiety dodatkowe na paliwo stałe. Podczas pierwszych dwóch minut misji dźwigają z płyty startowej i przyspieszają całą konstrukcję wraz z przypominającą kadłub samolotu częścią zasadniczą o nazwie orbiter. Ich zadaniem jest wyprowadzić prom na pułap około czterdziestu pięciu kilometrów. To jakieś sto dwanaście okrążeń na szkolnej bieżni. Na tym kończy się ich rola. Rakiety są odłączane i opadają z powrotem na ziemię na spadochronach. Po wodowaniu są odzyskiwane i mogą być użyte w kolejnym locie. To jeden z najbardziej newralgicznych momentów misji. Astronautów wciska w fotel potężne przeciążenie równe trzykrotnej sile grawitacji. Brzmi drakońsko, ale pomyślcie tylko, że piloci samolotów odczuwają jeszcze wyższe przeciążenie podczas wykonywania pętli. Astronauci mają za sobą rygorystyczny trening, który pozwala im to wytrzymać. W tym momencie włączają się trzy główne silniki orbitera, które muszą wynieść wahadłowiec w przestrzeń kosmiczną, co trwa około sześciu minut. Silniki pobierają paliwo z olbrzymiego zewnętrznego zbiornika i przyspieszają pojazd do niemal ośmiu kilometrów na sekundę. To dystans równy siedemdziesięciu boiskom do futbolu, pokonany w mgnieniu oka. Mija osiem i pół minuty od startu i prom znajduje się już sto trzynaście kilometrów od powierzchni Ziemi. Zbiornik paliwa jest pusty i zostaje odczepiony. W przeciwieństwie do rakiet dodatkowych nie da się go odzyskać, ponieważ spala się w atmosferze. Odłączanie wszelkich elementów następuje poprzez detonację specjalnych bolców pirotechnicznych na klamrach mocujących. Nie będziemy tutaj wchodzić w szczegóły działania tego mechanizmu. Wystarczy wiedzieć, że odłączaniu jakiegokolwiek podzespołu towarzyszy kontrolowana eksplozja. Już w przestrzeni kosmicznej przychodzi czas na trzeci, ostatni już zestaw silników. System manewrowania orbitalnego to dwa mniejsze silniki zamontowane obok głównych, zaprojektowane, aby wynieść prom na orbitę i jesteśmy na miejscu.
Wahadłowiec orbituje teraz naszą planetę z prędkością blisko trzydziestu tysięcy kilometrów na godzinę, co oznacza, że wykonuje pełne okrążenie co dziewięćdziesiąt minut. Teraz kadłub orbitera otwiera się niczym ostryga, odsłaniając swoją perłę. Ładunek. A konkretnie? Zwykle jest to aparatura badawcza, satelity i wszystko, czego potrzebuje załoga I S S. Całość waży mniej więcej tyle, co dwa autobusy. Co ciekawe, prom orbituje do góry nogami i tyłem. Czemu akurat w tej pozycji? Odwrócenie się zadkiem zabezpiecza załogę przed ewentualnymi kosmicznymi śmieciami, natomiast ustawiając podwozie w kierunku Słońca, orbiter wykorzystuje swoją osłonę termiczną, co dodatkowo chroni ładunek podczas transportu z promu na stację. No dobrze. Ładunek dostarczony, czas wracać na Ziemię. Pilot ponownie włącza system manewrowania. Ponieważ wahadłowiec wciąż porusza się do tyłu, silniki sterujące odpowiednio redukują prędkość, aby można było zejść z orbity. Teraz załogę czeka ostra jazda, czyli wejście w atmosferę. Manewrując silnikami, orbiter opuszcza przestrzeń kosmiczną. Tarcie powietrza rozgrzewa kadłub wahadłowca do tysiąca sześciuset pięćdziesięciu stopni. To prawie dwukrotnie więcej niż temperatura lawy. Na tym etapie na astronautów działa przeciążenie półtora G. To samo odczuwają pasażerowie w chwili startu samolotu odrzutowego. Po przejściu przez barierę ognia prom zwalnia i załoga przygotowuje się do lądowania. Samo lądowanie jest w dużej mierze takie samo jak w przypadku normalnego samolotu. No, może nie do końca. Astronauci nazywają orbitera latającą cegłówką. Zbiorniki paliwa są puste, więc wahadłowiec szybuje w kierunku bazy. Ścieżka lądowania musi być poprawnie obliczona, a samo schodzenie i przyziemienie wykonane perfekcyjnie, ponieważ nie ma szansy na drugie podejście. Na pułapie pięciuset metrów pilot opuszcza podwozie. Udało się! Gdy koła dotykają pasa, orbiter wciąż porusza się z prędkością trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, podczas gdy zwykły samolot przyziemia z prędkością dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dlatego też po dotknięciu pasa przednim kołem zostaje rozwinięty spadochron hamujący. Prom powrócił na Ziemię. Misja zakończona sukcesem. Widzieliście pewnie kiedyś zdjęcia orbitera na samolocie Boeing siedem cztery siedem. W ten sposób transportowano promy z miejsca lądowania z powrotem na Canaveral albo w inne miejsca. W całej historii amerykańskiego kosmodromu zbudowano sześć wahadłowców. Pierwszy model nazwano Enterprise na cześć serialu Star Trek. Enterprise nigdy nie poleciał w kosmos, był natomiast powszechnie wykorzystywany do testów. Największą ilość misji, bo aż trzydzieści dziewięć, ukończył prom Discovery. To właśnie Discovery umieścił na orbicie teleskop Hubble'a, urządzenie, za pomocą którego potwierdzono istnienie czarnych dziur w centrum niektórych galaktyk.
Ostatni lot odbył Atlantis. Pierwsza misja miała miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, a ostatnia w dwa tysiące jedenastym. Poszczególne wahadłowce można oglądać w kilku muzeach na obszarze Stanów Zjednoczonych. Na razie musicie się zadowolić wirtualną wycieczką. Prom ma długość dwóch wagonów metra oraz rozpiętość skrzydeł nieco mniejszą niż samolot pasażerski. Charakterystyczne otwory na dziobie to silniki do manewrowania w przestrzeni kosmicznej. Takie same znajdują się również w ogonie pojazdu. Pod dziobem mieści się przedział dla załogi, gdzie astronauci spędzają większość czasu. W przeciętnej misji bierze udział siedmiu astronautów. Jak sądzicie, czym się tam zajmują, gdy mają chwilę wolnego? Główna kabina składa się z trzech poziomów. Na górnym pokładzie pilotażowym przed panelami awioniki siedzą piloci wraz z dowódcą załogi, zupełnie jak w tradycyjnym samolocie. Na pokładzie mieszkalnym załoga je posiłki, śpi oraz pracuje. Jest tutaj kuchnia, toaleta oraz część sypialna. Zwróćcie uwagę na pionowe kuszetki. W stanie nieważkości nie ma pionu i poziomu. Można spać w dowolnej pozycji. Kosmiczna toaleta to osobna historia. Ostatni pokład zawiera przestrzeń na zapasy wody, odpadów oraz rozmaite wyposażenie niezbędne podczas lotu w kosmos. Jest to jedyna hermetyczna kabina w wahadłowcu. W pozostałych pomieszczeniach potrzebny jest skafander. Na czarnym spodzie pojazdu znajduje się system osłony termicznej złożony z dwudziestu siedmiu tysięcy ceramicznych płytek izolacyjnych ręcznie klejonych do kadłuba, które chronią prom przed nadmiernym nagrzaniem podczas wejścia w atmosferę. Przyjrzyjmy się teraz ładowni, której ogromne podwójne drzwi otwierają się tylko na orbicie. Wewnątrz pokryw drzwiowych zamontowane są radiatory do rozpraszania ciepła wytwarzanego przez pracujące urządzenia. Ładunkami były najczęściej satelity, moduły, sprzęt, żywność i inne zaopatrzenie dla Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Niektóre wahadłowce, na przykład Atlantis, posiadały dodatkowo laboratoria badawcze. Space Lab. Oddzielny tunel mocowany do śluzy powietrznej prowadził do modułu, gdzie wykonywano eksperymenty związane z mikrograwitacją. Ale najfajniejszy element promu to bez dwóch zdań system zdalnie sterowanego manipulatora. Wielkie, robotyczne ramię sterowane z kokpitu służyło do wyjmowania i wkładania ładunku, a nawet do przemieszczania astronautów podczas kosmicznych spacerów. Imponujący sprzęt został zaprojektowany przez kanadyjską firmę i stąd też popularna nazwa. Canadarm. Promy odgrywały kluczową rolę w projekcie budowy Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Przenosiły na orbitę niektóre moduły, a nawet pomagały zamontować je do samej stacji. Śluza w późniejszych modelach została tak zmodyfikowana, aby umożliwić kotwiczenie pojazdu do stacji.
Cały program wahadłowców kosztował około dwustu miliardów dolarów. To stukrotna wartość największego diamentu na świecie. Dla porównania, Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, najdroższy obiekt wykonany przez człowieka, kosztowała sto pięćdziesiąt miliardów dolarów. Jeśli marzy wam się wycieczka w kosmos, mam dla was dobrą wiadomość. Po co przez lata szkolić się na astronautę? Zamiast tego już wkrótce będzie można po prostu zarezerwować lot na prywatnym statku kosmicznym i wybrać się na orbitę, na Księżyc, a kiedyś być może także i na Marsa.